Siema, z tej strony Siwy z ekipy Silent Impact i dzisiaj, słuchajcie, chcieliśmy Wam pokazać tak naprawdę naszą drogę dwuletnią w produkcji naszego tłumika. Na samym początku no, były różne wersje, różne opcje, różne wyliczenia, ale tak naprawdę życie weryfikuje wszystko. No jak widzicie, trochę już tych wersji przerobiliśmy. Na ten moment chcieliśmy Wam pokazać nasz ostatni wyrób, który jest naszym zdaniem takim kompromisem pomiędzy wytrzymałością, ilością tłumienia, no i też właśnie kompensowaniem ognia wylotowego, ponieważ bardzo fajnie się sprawdza w ciemnych pomieszczeniach, co Wam później zaprezentujemy. Nowy wyrób, za chwilkę też będziemy Wam pokazywać, to jest wersja, która w przeciągu pewnie najbliższego miesiąca też będzie w sprzedaży, a najbliższy drop to już kwestia tak naprawdę tygodnia. No i co? Dzisiaj robimy test wytrzymałości, przepuścimy przez właśnie nasz tłumiczek 6-7 magazynków, sprawdzimy, jak wytrzyma, czy nie eksploduje, czy lufa wytrzyma i czy ja wytrzymam przede wszystkim to strzelanie. Obliczenia to jedno, ale wyniki, które obserwowaliśmy na decybelomierzu, to co innego. I tak naprawdę, słuchajcie, wielkość tłumika też ma dość duże znaczenie, ale my optowaliśmy za wielkością porównywalną tak naprawdę z naszą konkurencją, czyli z ASE Ultra i ATEK-iem. Przepraszamy za to strzelanie, które jest obok, ale Wojsko ma właśnie treningi. No i słuchajcie, duża komora rozprężeniowa, 4 przekładki, które wyhamowują gazy i system 50 Flow, czyli 50% gazów, które tak naprawdę zatrzymują się właśnie w tłumiku, jest wypuszczanych dalej, dzięki czemu redukuje się ilość gazu powracająca w stronę strzelca. No to zobaczcie, jak to strzela i czy ten tłumik w ogóle wytrzyma, czy ja to wytrzymam. 7 magazynków. Niestety nie mamy, słuchajcie, karabinu strzelającego ogniem ciągłym, ale spróbuję, żeby mój palec był jak najszybszy. Ops. Dobra. Pierwszy magazynek. Ognia. Drugi. No już czuję palec. <laughs> Trzeci. No i kurczę, słuchajcie, nic nie wieje. Czwarty. Zmieniłem chwyt. <laughs> Kolejny. Coś tam zostało w tamtym magazynku. Dobra, zaraz sprawdzimy.
Pusty. Kolejny. Na razie bez zmian, bez problemów. Dobra, słuchajcie. Nagrzał się już ostro, już czuję po łożu tak naprawdę. I to, ostatni magazynek, no to już jedziemy. A, już zaczyna parzyć. Mamy to. Zobaczcie, jaki fajny miraż. <laughs> Słuchajcie, wytrzymał bez najmniejszego problemu, jak widać. Łoże bardzo mocno nagrzane, lufa tak samo, no ale żadnych odkształceń. No przyjrzyjcie się, naprawdę, nie ma żadnego odkształcenia, wygląda przecudnie. Malowanie w Cerakocie też spisało się świetnie. No więc jak widać, no wzmocniona konstrukcja, którą właśnie specjalnie zaprojektowaliśmy po to, żeby no, dokończyć cały pełny trening bez konieczności zdejmowania tego tłumika. No, jest przeznaczony do strzelania takim ogniem właśnie dynamicznym. 7 magazynków bez najmniejszych problemów. Do zobaczenia na dropie. Drop już tak naprawdę pod koniec kwietnia. Do zobaczenia.